Come on in, come on up, come on over for the merriest time of year. Come on up, come on in, get together for a good time. Smile, my dear. Come on in, come on up, come on over. We'll be dancing round the tree. So let us have a swinging Christmas, just like one, two, three.
Dobry wieczór. Jest już późno. Po dziewiętnastej, dobrze, więc ten vlog też będzie należał do tych raczej nocnych. Eee, na buzi mam dzisiaj ten podkład od rana i zobaczcie, jak ładnie się utrzymuje. To jest Liquid Camouflage Foundation z, z Lovely, czyli Wibo. Słuchajcie, paznokcie mam po prostu tak postrzępione, że gadając do Was pozwólcie, że je trochę opiłuję, bo po prostu haczę wszędzie. Eee, dzisiaj dzień był dość stresujący. Nie, żeby inne nie były, ale wiecie. Pojechałam rano do pracy. Mały coś mówił, że go boli brzuszek, ale podejrzewałam go o lekkie ściemniactwo. Bo potem jak coś tam mu powiedziałam, to nagle mu przeszło. Ale niestety pani zadzwoniła z przedszkola, że ma stan podgorączkowy. I to już wyznaczyło mi trend na ten dzień, na nadchodzące dni. Żal mi go strasznie, wam powiem po prostu. Ja wiem, że na początku przedszkola dziecko musi swoje, muszę mówić głośniej, bo już tak wiecie, jakbym mówiła do koleżanki, mm, do koleżanek. Dziecko musi swoje po prostu odchorować, tym bardziej dziecko, które nie chorowało nigdy. No, jest okej, ma chyba jakąś, jakąś, nie wiem, jelitówkę czy coś ponoć panuje w przedszkolu. W przedszkolu w ogóle to są co, inne, co, co chwilę inne plagi. Mój mąż też to ma, ja tego nie mam i pytanie, czy nie mam, bo miałam, czy nie mam, bo mnie weźmie, oby mnie nie wzięło, bo nie, to już kolejna choroba, to może wiecie, ukatrupić. Eee, no, byłam u lekarza, byłam w, byłam w pracy, potem byłam u lekarza, wróciłam do pracy i tyle. Dzień jak co dzień. Pędzle dalej nie przyszły, może przyjdą jutro, może nie, kto to wie. Generalnie na pewno jak przyjdą pędzle, bo mają przyjść dwa nowe zestawy limitowane, to stworzę super dobrą cenowo ofertę na zestaw, bo będą białe, matowe pędzle z holograficznym logiem pasującym właśnie do palety świątecznej. Taki to miała być taka kolekcja, no ale Em, więc zrobię super fajną ofertę właśnie na te pędzle i pewnie na pędzle z tą paletą. I zrobię też fajną ofertę na pędzle w kolorze taupe, bo one z kolei mają być w domyśle takim kompletem do palety chłodno. No ale tak jak przyjdzie, to Wam pokażę. A tymczasem może otwórzmy sobie kalendarze i wtedy przejdziemy do mojego wielkiego zamówienia z Sephory. Dzisiaj szesnastka. Zaczniemy właśnie od kalendarza a propos Sephorki. Luna Retinol Sleeping Night Oil. O. O, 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 o. Ciekawe. Pojemność maleńka, bo tutaj jest pięć mililitrów. To jest olejek z retinolem, który ma poprawiać wygląd porów, mm, zmarszczek, przedwczesnego starzenia się i zaczerwień, zaczerwienień. Pamiętajcie, że retinol, czyli witamina A, nie może być stosowana przez kobiety w ciąży. Karmiące chyba też nie. Bardzo ładne, szklane opakowanie z pipetką, takie dość ekskluzywne. Używam ten olejek, jest niebieski albo to szkiełko jest niebieskie. Bardzo mocno pachnie, ziołowo, ładnie. E, był ten żółty, pamięcie, pamiętacie olejek z tego F O czy coś w stylu, też go teraz używam cały czas. Fajnie, cieszę się, wypróbuję, lubię takie nowości, chociaż nie wiem, czy takie pięć mililitrów wystarczy, żeby zauważyć jakiekolwiek działanie. No może jest tak dobry, że wystarczy. Zobaczmy, co tam w Nyksie raz, dwa. Szesnastka kończy środkowy rząd. O, nudziak, ale chyba znowu jakiś taki budyniowy kolor. Kan. Neutralny, ale taki widzicie. One są takie niekoniecznie korzystnie. A co to jest za wykończenie ładne? Soft Matte Metallic Lip Cream. Aha, czyli takie trochę inne. No zobaczymy. Mm, zobaczcie, skończył nam się ten rząd i teraz zaczynamy już ten ostatni na dole. Powiem Wam, że ja na te święta to się mm, na dzień dzisiejszy i cieszę, i nie cieszę, bo cieszę się, że będą święta, w ogóle rodzina, te sprawy, ale z drugiej strony jestem przerażona taka... Um, przerażona jestem, wiecie, że <laughs> jeszcze jest tyle roboty, a potem sobie też myślę, co będziemy robić po świętach i tak, wiecie, paranoja, ja wiem, paranoja. Ach, będziemy otwierać ten wielki karton, który tam stoi. E, tak, szesnastka <clears throat> dzisiaj w kalendarzu z... A, co ja mam na oczach? No czekajcie, ja wiem, że to już jest zmarnowany makijaż, ale wam powiem. W załamaniu powieki mam szefuncia z oczywiście kalendarza z mm, cieniami. E, I tutaj galówkę, zewnętrzny kącik. Tutaj na środku mam magię z, z dużego kalendarza i wewnętrzne kąciki to jest trochę świetlika. I tyle. Na dole nic nie mam. To już do rzęs. Catering przyjechał chyba. Zaraz będą dzwonić.
Słyszeliście? Szesnastka dzisiaj w kalendarzu adwentowym z cieniami to jest oczywiście pył księżycowy i to jest e, ultra perła. Myślę, że znajdzie fanów wśród większości osób, które kupiły kalendarz adwentowy. Ja ją odsunę, bo ona w ten sposób będzie ją lepiej widać. E, tu jest róż, fiolet, błękit. Tu jest wszystko. Zmalowana zrobiła przepiękny makijaż z ultraperłą, właśnie tą pył księżycowy. Użyła więcej cieni z kalendarza, ale głównie tej. Widzicie, ona jest jakby mm, niby przezroczysta, ale jest taka mocno błękitna, e, fioletowa. Piękny kolor. I znowu można cieniusieńko, tu Wam pokażę z boku. Widzicie? Tylko taką poświatkę cieniutką, a można naprawdę grubo nałożyć i uzyskać pełne krycie. Kolejna błyskotka do kalendarza, do palety. Hania, co Ty mówisz? A w dużym kalendarzu, proszę Państwa, dzisiaj takie trochę większe okienko, które znajduje się tutaj w rogu. Nie okienko, tylko kartonik. Ja już wiem, co tu jest, bo właśnie szesnastkę pamiętam. Widziałam też dzisiaj na Instagramach Waszych. Od razu pokażę Wam ten produkt, porównam z innym e, i odpowiem, <laughs> bo bardzo dużo pytań dzisiaj dostałam na Instagramie. Tutaj, proszę Państwa, znajduje się limitowany kolor kremu brokatowego. Tutaj jest opakowanie z e, kalendarza, tutaj jest standardowe, więc wielkość jest ta sama. Standardowy krem brokatowy, czyli ten, który jest w regularnej sprzedaży, e, wygląda tak, on się zbija w takie grudki, to jest całkowicie normalne. Niestety też normalne jest to, że on może przy-, przyjść w trochę tłustym opakowaniu. My oczywiście to wszystko czyścimy i tak dalej, to nie jest tak, że wiecie, ktoś tutaj byle co wysyła, natomiast te opakowania, no one nie są takie na sto procent szczelne i one czasem popuszczą trochę w transporcie. Krem brokatowy z kalendarza też może przyjść pozbijany w coś takiego, wiecie, jakoś tak nie do końca zachęcająco wyglądający. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że krem brokatowy, ja opowiadałam w tym filmie z promocją na Black Friday, to jest bardzo dużo drobinek sklejonych specjalnym, specjalną substancją. Nie będę jej charakteryzować, niemniej no jest to tłusta substancja, dzięki czemu to łatwo się aplikuje na skórę i dlatego w transporcie po prostu to się zbija w grudy, bo one się zlepiają ze sobą, to jest całkowicie normalne. Ja dostałam dzisiaj dwa miliony po prostu zapytań, czy to tak powinno wyglądać. I ja go zawsze nabieram tylko i wyłącznie z nakrętki. Zawsze nabieram z nakrętki, uważam, że nie ma absolutnie potrzeby, nawet jakbyście chciały więcej, to jest super wydajny produkt nakładać gdzieś tam, wiecie, z opakowania. E, I on wygląda tak. Różni się oczywiście kolorem, dlatego że to jest złoto we wszystkich możliwych odcieniach. E, różu, srebra, fioletu, holo, takiego zielonkowa, zielon, seledynowa, seledynowym odcieniu. Wszystkie możliwe odcienie.
E, ale przede wszystkim różni się od standardowego kremu brokatowego e, tym, że jest tutaj niezliczona ilość gwiazdek i gwiazdeczek. I moim zdaniem są dwa sposoby używania tego. Albo można to używać e, punktowo w makijażu oczu, o czym mówiłam Wam, czyli na przykład wewnętrzne kąciki, zewnętrzne kąciki, gdzieś kreska, albo nałożyć na całą powiekę, ale wtedy, kiedy nie macie cieni pod spodem, dlatego że to jest, jak już mówiłam, produkt tłusty i on Wam po prostu ten makijaż zjedzie i to jest normalne. E, natomiast czy, co jeszcze widziałam świetnego, jak dziewczyny e, na dekolcie, na przykład no, na imprezy, studniówki, sylwestry inne, rozsmarowują minimalną ilość, jak się bardzo, bardzo rozsmaruje, że te, widzicie, drobinki się <laughs> rozrzedzą, że tak powiem, to można fajny uzyskać też efekt jeszcze bardziej taki, wiecie, porozrzucanych delikatnie drobinek, gwiazdeczek. Ale co też jest fajne, można wziąć jakiś taki maleńki pędzelunio i widzicie, przykleić sobie dosłownie kilka gwiazdek. Na przykład tu w wewnętrznym kąciku, no moim zdaniem wygląda to bosko. I wtedy widzicie, taka nieduża ilość nałożona właśnie takim małym pędzelkiem wkle, e, przykleja się w konkretne miejsca i wtedy to makijażu nie rozpuści i się będzie trzymać. Oczywiście można to w razie czego, jak macie jakąś całą nocną imprezę, nałożyć na Glam Glue bądź na N Y X Glitter Primer, ale jeżeli właśnie zrobimy tak, to to się utrzyma i nie rozmarzy makijażu. Jeżeli weźmiemy większą ilość na palec razem z tym, z tą zawiesiną, w której to jest, to jest większa, większe prawdopodobieństwo w ogóle przy tłustej powiece, że to może się trochę zjechać. Ale powiem szczerze, najlepiej to na sobie wypróbować, bo moim zdaniem efekt grzechu warty. Także tak, dzisiaj super okienko. Pewnie większość z Was zauważyła, że w Sephorze teraz są po prostu non-stop jakieś promocje. Oni w tym roku to chyba powinni, po, postanowili pobić jakieś, nie wiem, rekordy sprzedaży czy coś. I ja chwilę temu połasiłam się na taką promocję, gdzie było minus dwadzieścia, teraz nie, nie zmyję tego brokatu z ręki, gdzie było minus dwadzieścia procent na wszystko. Minus dwadzieścia procent na wszystko. I też powiem wam szczerze, no może to dziecinne, a może nie. Z racji takiej, że nie robimy sobie w rodzinie ogólnie w tym roku żadnych prezentów, e, myślę, że dostanę coś od mojego męża. On na pewno coś ode mnie dostanie. E, to stwierdziłam, że sama sobie zrobię prezent. I udałam się na duże zakupy do Sephory. Paka jest ciężka strasznie. Zamówiłam sporo rzeczy, które za mną od jakiegoś czasu chodziły, ale jakoś tak się nie mogłam zebrać.
A naprawdę wieki już nie robiłam takich dużych zakupów. Trzymajmy kciuki, żeby wszystko było całe. Wielka torba, bardzo ciężka, żeby było wszystko całe, bo Sephora niestety wyrzuca wszystko jak leci. E, no dobra, to po kolei. Ja nawet już do końca nie pamiętam, co tutaj w środku ma być. Cen nie będę Wam podawać, bo to można sobie sprawdzić na stronie Sephory, ale tak jak mówię, e, mnie to wszystko kosztowało minus dwadzieścia procent. E, jeśli coś Was wyjątkowo zainteresuje, będziecie chciały widzieć film, e, z tym czymś w roli głównej, to piszcie, tylko nie we vlogmasach, bo widzicie, jak to ostatnio wygląda. Słyszę psa sąsiadów, mam nadzieję, że nie je naszego cateringu. Precious, taka mała paletka z Nabli. Tfu, z Zoewy. Urocza, nie? My też będziemy mieli w przyszłym roku urocze paletki. Już się robią. Kolorystyka bardzo ładna. E, fiolety, taki brudny tutaj kolor też. O, ale suchy. Ulala. Mat ładny, ale te błyski. Suchość, suchość, suchość. Co prawda w imię zasady nie oceniaj cieni na podstawie swatchu, to nie oceniam, dam szansę, ale to już jest widać przy, przy perle naprawdę, jak perła jest sucha na swatchu, to... Halo? No hejka. No? No i wyłączyła mi się kamera, bateria. E, słuchajcie, pamiętacie te paletki Ruby Rose, takie z ryneczku, które kiedyś każdy miał? <laughs> Były dużo mniejsze od tych i po prostu <laughs> śmiesznie tanie w porównaniu z tymi, ale komu przyszło na myśl? Nie wiem, czy mnie prześwietliło, czy mi się wydaje. Dobra, co my tu dalej mamy? O, to też duże i ciężkie. A to jest Tarte. No na tą paletę to się, to się tak czaiłam, że szok. To jest paleta Tarte i tutaj mamy do kompletu um, Lights Camera Lashes, tusz i Tarteist e, eyeliner. Paleta w takiej kolorystyce. E, chciałam przetestować, chyba nie mam żadnej palety z Tarte. Tutaj są też formulacje brokatowe. A to Smashbox. Tutaj mam taką paletkę trzech wypiekanych produktów do twarzy. Patrzcie, jaki papier zapakowane. Ładne. Shine like the star you are. Dobra, zobaczymy na twarzy, bo um, wypiekane często wyglądają dużo, dużo gorzej na e, swatchach niż na twarzy. Czy ja jestem prześwietlona?
Powoli zbliżamy się do końca. To tutaj jest paleta NARS, chyba też wypuszczona teraz na święta. Trzymajcie kciuki, bo ostatnia moja paleta z NARS przyszła uszkodzona. No to jest czat, nie? A, cała. Kolorystyka taka. Trochę inaczej wyglądają, powiem Wam, naprawdę te produkty na żywo niż jak ja oglądałam online. Oczywiście online wydają się być bardziej nasycone. No chyba prześwietliło mnie, chyba jakieś ustawienia musiałam nacisnąć niechcący, jak wkładałam baterię. Do zamówienia dostałam gratis Tom Ford Noir, to jest chyba tak zapach. Armani Code Absolute, próbkę jakiegoś tam Lancome, czegoś tam. Shiseido Synchro Skin Self Refreshing Concealer. A, dobra, zgadza się. Huda e, pojawiła się w Sephorze, klej Hudy pojawił się w przezroczystym kolorze, ja, czyli bez koloru. Ja uważam, że to jest najlepszy klej, e, więc bardzo się ucieszyłam, od razu zamówiłam. I zamówiłam taki komplet od Shiseido Synchro Skin Self Refreshing, Refreshing, podkład klasyczny, puder i korektor. Także będziemy mieli trzy produkty do przetestowania w jakimś porządnym filmie. Tak, to koniec tego wielkiego haulu zakupowego. Piszcie, jak Wam minął dzień i do jutra.